Yo, siemanko, z tej strony ja, Bartolini dwa tysiące sześć. W dzisiejszym odcinku wywozimy obornik od zwierząt. Niestety przyczepę mamy popsutą, więc wykorzystamy tak, y, takie, taką powiększoną łyżkę sobie zrobiliśmy. Wywieziemy ten obornik na y, pryzmę. Jak będziemy bliżej pola, to wam pokażę zasiany owies. Dzisiaj sialiśmy. Trzeba powoli jechać, bo jest naprawdę dużo tego obornika. Tą łyżkę z krat y, zrobiliśmy do wożenia drzewa, żeby więcej na raz zawieźć. Na, a drzewo na razie skończyliśmy wozić, więc się nie przydawała do, do niczego innego. Obciążnika z tyłu nie mamy. No i bez przedniego napędu ciężko się jechało. To jest tutaj najgorszy odcinek tej trasy do przejechania, bo tutaj jest kupę dołów. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, że nie wyszłem z wprawy do nagrywania. Tak w ogóle dzięki za sto subskrypcji na kanale, bardzo się z tego cieszę. Dziś mamy y, dwudziestego piątego marca. Ostatnio tutaj chciałem zaczepić taki gwizdek do wydechu i mi wpadł tam do środka. Myślałem, że już go nie wyjmę, ale całe szczęście udało się, dałem gazu i wyfrunął, bo mi wpadł tam do środka.
Jak tam u was jest już coś zasiane, czy nie? Jak się filmik spodoba, to zostawcie łapkę w górę i kciuka. Mam nadzieję, że uda mi się przejechać tam, bo trochę wody jest. Dzisiaj siali... Dzisiaj sialiśmy Zetorem pięćdziesiąt dwa jedenaście i siewnikiem konnym. My jeszcze siejemy konnym siewnikiem. Źle to nie wychodzi. No tylko, że trzeba jeździć, pobronować po sianiu. Choć mamy my i tak z tyłu grabki zrobione. Tutaj jest kawałek, na którym sialiśmy. Owiec został zasiany, więc myślę, że to ostatni gwizdek był na sianie owsa.
Dobra, tam już widać pryzmę. Jak, jak dojadę, to się włączę. Dobra, już jesteśmy pod pryzmą. Ciężko to nazwać pryzmą, bardziej kubką. Podnosimy jak najwyżej się da. Dobra, wyżej już nie chcę podnieść. Trochę damy do tyłu. Ojej, żeby się tylko nie pogięło. Dobra. Udało się wywieźć. Kubka już trochę większa. Przedni napęd możemy wyłączyć, wyłącza się go tutaj. Już na którymś z odcinków pokazywałem. Już teraz będzie można trochę szybciej jechać do domu, niż się jechało, bo pusta łyżka. Zobaczymy, czy tu przez błoto da, dała radę z pełną, ale z przednim napędem, a czy da radę na pusto? Niestety nie. Tutaj jest yy, sporawy wykrzyż i dlatego nie, nie dała rady po prostu. O. I to są zalety, jak się ma przedni napęd. Jak się ma, a nie ma. Lepiej mieć niż nie mieć. Tak jak już mówiłem, dzięki wielkie za te sto subskrypcji. Fajnie mieć już tyle subskrypcji. Dobra, myślę, że nie będę was zanudzał. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Kto chce, niech zostawi łapkę w górę. Dobra, na razie, do zobaczenia, cześć!